Czy czołg T czternaście Armata jest czołgiem nowej generacji? Oczywiście obecne czołgi, te czołgi podstawowe, które no, są w powszechnym użytku, czyli Leopardy, Abramsy, Leclerki, K dwa, to trzecia generacja. I to taka ciekawostka, ten materiał powstał dlatego, że jakoś przerzucając te otchłanie internetu i chyba czytając o czołgu K W pięćdziesiąt jeden natknąłem się na artykuł, tak potrafię czytać, a nawet liczyć. I to nawet do tylu, ile mam palców. No akurat tyle, ile jest T czternaście armat. No ale wracając do tego, co chciałem powiedzieć, natknąłem się na artykuł, że czołg T czternaście Armata należy do czołgów nowej generacji, tak samo jak czołg K dwa Black Panther. No, powiem Wam, zdziwiony tą informacją, że K dwa jest czołgiem czwartej generacji, że ktokolwiek takie coś napisał, ktoś to zatwierdził, <laughs> ktoś to opublikował, no ale spokojnie, można się pomylić, może chodziło o coś innego, może chodziło o czołg K trzy, ten w przyszłości. No ale niech będzie, niech ta nasza K dwa już będzie czołgiem nowej generacji. Ale nie jest. No i tutaj mamy dzisiaj czołgi trzeciej generacji. Tylko że już wszyscy szykują się na generację kolejną, na nową generację. I jednym z tych kandydatów do bycia czołgiem nowej generacji jest czołg T czternaście Armata, który, tak jak mówiłem na swoim materiale, jakie będą czołgi tej czwartej generacji, nowej generacji, spełnia większość tych warunków. I tu jest jeden podstawowy problem, ponieważ żeby być czołgiem czwartej generacji, to trzeba być czołgiem w docelowym stadium, czyli już z tym silnikiem, wyposażeniem S K O, w całości już takim, jakim mam być. I tu jest ten największy problem i to, co czyni czołg T czternaście Armata jeszcze nie czołgiem czwartej generacji, że on jeszcze nie jest tym czołgiem, którym ma być. Jeszcze jeśli chodzi o na przykład napęd, no nie ma docelowego silnika. Jeśli chodzi o S K O, z tego co wiemy, to S K O jeszcze nie umożliwia mm, takiego działania jak w przypadku na przykład tych możliwości, spełnienia tych możliwości, jakie miał ten czołg spełniać. No i dodatkowo oczywiście, jeśli prawdą jest, że ta osłona kadłuba, która została zaprezentowana, jest jaka jest, no to jednak nie jest to czołg, który zapewnia taką ochronę, opancerzenie, jakie powinny spełniać czołgi generacji czwartej. No nie mówiąc już o tym, że on nie jest wyposażony w system aktywnej obrony, który to też jest jednym z tych elementów, który się uważa, że właśnie w nowej generacji będzie standardem. Nie opcją, tylko standardem. Czyli jak na razie czołg T czternaście Armata, poza tym, że nie jest produkowany seryjnie, z tego co wiemy, ponieważ ta jego produkcja seryjna, nie taka wstępna czy też pilotażowa, jeszcze nie ruszyła. To jak na razie, jak na dzisiaj, ponieważ to się może zmienić, żebyście sobie zdawali z tego sprawę, czołg T czternaście Armata nie jest czołgiem nowej generacji, chociaż tutaj, jeśli chodzi na przykład o konstrukcję, to jak najbardziej mógłby spełniać te parametry. Czyli mamy bezzałogową wieżę, mamy załogę ukrytą w kadłubie, mamy automat ładowania, mamy niską masę, około pięćdziesięciu pięciu do pięćdziesięciu sześciu ton. No, docelowo silnik, który zapewni bardzo wysoką mobilność, tego silnika jeszcze nie ma. Tutaj ten silnik w tym układzie X jeszcze nie powstał, to znaczy powstał, tylko że no nie chce działać tak, jak miał działać, chociaż prace najprawdopodobniej trwają. Do tego oczywiście systemy, które zapewnią tej załodze zamkniętej w kadłubie, w takim specjalnym miejscu, które miałoby być teoretycznie dobrze chronione, ale z tego co wiemy nie jest, ponieważ tu mamy poziom ochrony na poziomie T dziewięćdziesiąt M, czyli nadal nie to, co chcielibyśmy widzieć w czołgach czwartej generacji, w naszych, nie w ich, więc w T czternaście byśmy tego nie chcieli widzieć. Czyli jak na razie ten czołg w obecnej wersji nie jest czołgiem nowej generacji, ponieważ nie ma docelowego silnika zapewniającego odpowiednią mobilność, nie ma systemów aktywnej obrony i nie ma wystarczającego poziomu opancerzenia, który miałby zabezpieczać załogę. I kolejny problem tego czołgu jest oczywiście taki, że no ten system kierowania ogniem najprawdopodobniej jest niewystarczający na tego typu maszynę. Gdy mamy załogę zamkniętą w kadłubie, to te wszystkie przyrządy obserwacyjne, wszystko to, co powoduje, że załoga ma odpowiednią świadomość sytuacyjną, wie, co się dzieje dookoła, no najprawdopodobniej to jest na zbyt niskim poziomie. Pamiętajmy, że obecnie produkowane T dziewięćdziesiąt M prorywy, one mają już obcięte możliwości, jeśli chodzi o te systemy, ponieważ te, T dziewięćdziesiąt M, które były produkowane sześć siedem lat temu, one jednak korzystały z rozwiązań zewnętrznych, które umożliwiały im na bycie na bardzo wysokim poziomie, jeśli chodzi o to S K O, przyrządy obserwacyjne. No ale to źródło wyschło, no i z tego co wiemy, Rosjanie nie byli w stanie go odtworzyć, a tutaj mówimy o wyższym poziomie, tutaj mówimy o czymś jeszcze lepszym.
I tutaj dla tych, którzy stwierdzą, że to złom, niektórzy tak twierdzą, musicie zdawać sobie sprawę, chociaż na dzisiaj czołg T czternaście Armata nie jest czołgiem nowej generacji, jednak to, jak jest zbudowany, nie wystarcza. Tu jednak parę elementów jeszcze nie jest takich, jakie powinno być. To nie oznacza to wcale, że w przyszłości nie stanie się takim czołgiem. Tutaj musimy sobie to wyjaśnić i musimy o tym pamiętać, że chociaż na dzisiaj ten czołg nie jest czołgiem tej czwartej generacji, nie jest czołgiem mm, takim nowej generacji, to on może się stać tym czołgiem, jeśli rozwiązane zostaną problemy z systemem kierowania ogniem, z silnikiem, z tą świadomością sytuacyjną i zostanie na przykład opracowany, kupiony, ukradziony system aktywnej obrony. Tu musimy się dobrze zrozumieć. To, że w tej chwili ten czołg no, nie jest czołgiem nowej generacji, nie oznacza, że on w przyszłości takim czołgiem się nie stanie. I tutaj pamiętajmy o tym, żeby nie umniejszać jego możliwościom. Tak, żebyśmy sobie zdawali sprawę, że przeciwnika trzeba doceniać, czy też tego teoretycznego przeciwnika i jego zasoby trzeba doceniać. Więc te rozwiązania, które zostały zaplanowane na tym czołgu, uczyniłyby go czołgiem czwartej generacji, gdyby to wszystko było dowiezione. Ponieważ niektórzy mówią, że to oni wymyślili, jak będzie wyglądał czołg nowej generacji. No nie. Takie rzeczy były wiadome od ponad dwudziestu lat, wszyscy wiedzieli, w jakim kierunku to zmierza, tylko że raczej nikt nie opracowywał czołgów, uważając, nowych czołgów, w ogóle tak nowej generacji, uważając, że no jest spokój, jest pokój, więc no nie trzeba tego robić. Rzeczywistość okazała się oczywiście no, zupełnie odmienna od tego, no i oni po prostu rozpoczęli to jako pierwsi. I chociaż produkcja seryjna miała ruszyć już chyba w siedemnastym roku, osiemnastym, to jednak natrafiono na te problemy. Po pierwsze silnik, gigantyczny problem, tu warto mieć jednostkę napędową o mocy generującej, silnik generujący około tysiąc pięćset koni mechanicznych, nawet w pojeździe około pięćdziesięciopięciotonowym. No i dodatkowo S K O, dodatkowo systemy obserwacyjne. Można powiedzieć, że gdy rozpoczęły się sankcje, już wówczas były, to to źródełko wyschło, stało się o wiele bardziej ograniczone. No a czołg nowej generacji bez systemów obserwacyjnych, S K O i wielu innych rzeczy, które zwiększają no, świadomość sytuacyjną, możliwość wykrycia, identyfikacji przeciwnika, no to nie jest czołg nowej generacji. Dlatego najprawdopodobniej Ruszono z produkcją, żeby coś zrobić, żeby ruszyć z czymkolwiek, żeby móc pokazać, tak, coś produkujemy, tak, ruszyliśmy z produkcją. Chociaż taką przedseryjną, bo do seryjnej to ona się nie zbliża. Kolejną kwestią jest cena. No, one w znaczeniu T czternaście kosztują kilkukrotnie więcej niż nowy T dziewięćdziesiąt M, Proryw, a te możliwości tych czołgów no, nie są o tyle większe. Są większe od T dziewięćdziesiąt, z tego co wiemy, ponieważ tak, tutaj te możliwości są większe, no tylko że ta różnica nie jest tak duża. Gdyby T czternastka była dowieziona z takimi założeniami, jak jej przyświecały, bardzo słusznymi, to tutaj różnica byłaby spora. Mnie najbardziej ciekawi i system kierowania ogniem, i przyrządy obserwacyjne. Silnik w końcu ktoś tam dopracuje, albo po prostu wrzuci ten tysiąc sto trzydziestokonny, albo turbinę gazową i będzie. Jeździ, jeździ. Wolniej, słabiej, mniej mobilnie, ale jeździ. Mnie też interesuje, poza tym S K O przyrządami obserwacyjnymi, na przykład to opancerzenie. Czy w rzeczywistości ta kapsuła, która miała chronić tą załogę ukrytą w kadłubie, naprawdę poziom tego bezpieczeństwa jest tak niski? Na poziomie T dziewięćdziesiąt M-ki? Bardzo ciekawe informacje. Ogólnie bardzo ciekawa konstrukcja, bardzo ciekawy czołg. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy cokolwiek z tego wyjdzie, czy to będzie jeden z tych programów, który potknął się i jednak z powodu niewystarczających technologii albo też niewystarczającego przeskoku, jeśli chodzi o możliwości, a dużych kosztów, no to produkcja tego typu sprzętu po prostu była nieopłacalna. O, tak na to spójrzmy. Zobaczymy. Dziękuję za uwagę. Zasubskrybuj, oceń, skomentuj. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.